Kochani, witam wszystkich przed Zoomem i poza Zoomem. Chciałbym zaproponować Wam najkrótszą możliwą prezentację całego projektu qLogos, który w tej chwili znajduje się przed Waszymi oczami. I w zasadzie nic więcej poza tą jedną stroną nie trzeba prezentować. Ta jedna strona mówi właściwie o wszystkim. Od dzisiaj, od wczoraj skończyły się testy naszej nowej bramy, no, swoistej bramy do przyszłości. Ona jest już gotowa, ona funkcjonuje i dzisiaj już mogę spokojnie o niej powiedzieć. Gdybym chciał powiedzieć poetycko, to bym właśnie powiedział, że jest to brama po prostu do przyszłości. Gdybym chciał powiedzieć technologicznie poetycko, to bym powiedział, że jest to brama do internetu 3.0, czyli do webu 3.0 dokładnie. Ponieważ to będzie inna jakość. Nie widać tego jeszcze dziś, jeszcze w tej chwili, ale ci, którzy troszkę już zapoznali się z samym Q, wiedzą, że to jest kwestia bardzo bliskiej przyszłości, kiedy uaktywnimy przez tą bramę właśnie, którą widzicie, system sztucznej inteligencji Q, który na razie jest ręcznie do pobrania, na razie jest w fazie ciągle testów beta. Premiera jest przewidziana na 6 czerwca 2023 roku, czyli jeszcze przez pół roku będziemy, ponad pół roku będziemy testować ten system. No dobrze, jeżeli to jest brama qLogos, to jest jedyny portal, jedyny adres, jaki od dzisiaj można podawać ludziom. Czyli jeżeli ktokolwiek projektem będzie zainteresowany, wystarczy, że mu podamy jeden tylko adres qlogos.io. I jeżeli to jest brama, to jest pytanie, do czego to jest brama w takim razie. I tutaj widzimy na tej stronie, jest to wyszczególnione drobnymi, co prawda, przyciskami, ale one są do biznesu, do edukacji i do społeczności. To są trzy elementy, które możemy osiągnąć przy przejściu przez bramę, którą widzimy. No oczywiście nie tylko, bo dla bardziej szybciej zorientowanych można od razu przejść do serca całego systemu, czyli do Qverse.me. I albo tu, albo bezpośrednio na tym przejściu do portalu Qverse, tam się zarejestrować. Ale Qverse, jak wiecie, portal qverse.me Bardziej kojarzył się z biznesem, dlatego że to jest serce biznesu. Serce, które pulsuje, które produkuje nowe coiny, które produkuje prowizje, dzięki którym ludzie będą mogli budować sensowne struktury i zarabiać na nich. No, to jest cały system. Natomiast można do tego systemu wejść poprzez bramę, którą widzicie. Oczywiście zanim wejdziemy gdziekolwiek przez bramę, można po prostu sobie rozwinąć tę stronę i poczytać trochę więcej na temat zarówno społeczności, jak i widzimy edukacji, jak i samego biznesu. Czyli o co chodzi w jednym zdaniu? Chodzi o to, żeby zarabiać jak najwięcej, żeby się rozwijać i żeby działać w fantastycznej społeczności wolnych ludzi. I to jest w zasadzie wszystko, co mogłoby zastąpić prezentację. A teraz będą tylko dopowiedzenia różne tego zdania, które jeszcze raz pozwolę sobie powtórzyć. To jest jeden z najbezpieczniejszych biznesów w sieci. Uważam, że nie ma bezpieczniejszego biznesu. W dopowiedzeniach wyjaśnię dlaczego, ale to też nie oznacza, że nie ma blasków i cieni. Każdy biznes ma swoje blaski i cienie. I jeżeli mamy propagować komunikat otwarty, jeżeli to ma być naszym naturalnym sposobem porozumiewania się, to wszyscy też powinniśmy być świadomi no, zarówno jasnych, jak i ciemnych stron tego projektu i dlatego także w ramach dopowiedzeń o tym dzisiaj powiem. Jeśli chodzi natomiast o edukację, no to edukacja nie byle jaka, bo szkoleń z rozwoju osobowości, z szeroko rozumianego rozwoju jest bardzo dużo. Natomiast ja skupiłem się, no, po pierwsze na programach swoich autorskich, co jednak nie oznacza, że tutaj w ramach zakazanej wiedzy, w ramach edukacji będziemy tylko programy Tymochowicza studiować. <clears throat> Od nich zaczynamy, to jest początek, dlatego że one udowodniły swoją skuteczność po prostu. Natomiast ja nie mam aż tak rozbudowanego ego własnego, a jeśli nawet mam, to potrafię je poskromić od czasu do czasu. Dlatego nie mam takiej ambicji, żeby tutaj dawać tylko i wyłącznie swoje programy autorskie.
Oczywiście no, znam swoje programy autorskie najlepiej, testowałem ich skuteczność przez wiele, wiele lat, dlatego wiem, co ludziom proponuję, ale nie tylko to będziemy proponować. W ramach edukacji będziemy edukować ludzi także w świecie kryptowalut. W ramach edukacji będziemy mieli fantastycznych trenerów, którzy również będą dołączać do systemu swoje doświadczenia, swoją wiedzę i swoje także niektóre programy szkoleniowe. Najszybciej zaczniemy od programu wspaniałej trenerki ze Sri Lanki, która dołączy w ramach treningów motywacyjnych, wiary w siebie, przejście przez ogień, czyli firewalking. Ale nie tylko, bo pewnie Barbara z kolei będzie dołączać jakieś pakiety czy doświadczenia terapeutyczne. Także to będzie się rozwijać w bardzo różnych kierunkach, nie tylko egoistycznie w kierunku programów autorskich moich, ale będziemy się starali wybierać najbardziej wartościowe moduły edukacyjne, jakie tylko istnieją. I to jest ta sfera edukacji. W tym bardzo ważnym punktem będzie zakazana edukacja. No i społeczność. Społeczność, czyli w ramach Society czy Q Society, mam na myśli społeczność, czyli naszą rolę, nie rolę Tymochowicza i Basi tylko i Artura, ale nas wszystkich. Rolę nas wszystkich, którzy już są w qLogos. Rolę, by budzić innych ze snu, by otwierać oczy ludziom na to, co się dzieje, szczególnie w ostatnich latach, na to, jak uwrażliwienie ludzi na to, no, czy jesteśmy gotowani jak żaby po prostu, na to, że odbiera się nam wszystkie rodzaje wolności, odbiera się nam wolność finansową, odbiera się nam wolność często mentalną za pomocą różnych metaprogramów, które ładuje się do głowy od najwcześniejszych lat. Zabiera się nam wreszcie wolność personalną, osobistą. W Polsce traktując na przykład areszty tymczasowe jako narzędzie tortur dla władzy. No o tym wszystkim trzeba mówić, o tym wszystkim trzeba mówić, to wszystko ma pozwalać ludziom otwierać oczy. To wszystko razem jest tak zorganizowane, że jest bardzo nieskomplikowane. Schemat jest jeden, bardzo prosty. Mianowicie schemat polega na tym, że nie żyjemy z inwestycji, czyli los projektu w ogóle nie zależy od tego, czy będziemy mieli inwestorów, czy nie będziemy mieli inwestorów. Dlatego, że bazą finansową całego projektu jest abonament. Abonament w wysokości 10 dokładnie dolarów miesięcznie i to się nie zmieni. Ale ponieważ chcemy być wolni, nie chcemy być śledzeni przez korporacje bankowe, chcemy uwalniać ludzi od korporacji bankowych, od korporacji farmaceutycznych, od korporacji władzy, od bandytów, komorników, urzędników skarbowych i prokuratorów. Dlatego właśnie te 10 dolarów można wpłacić tylko w postaci kryptowalut, po to, żeby przejść niejako do podziemia. No, podziemia, które jest legalnym podziemiem, tak przy okazji, bo kryptowaluty są legalne. Od kilku dni też mamy taką sytuację, po raz pierwszy w projekcie qLogos, że nie trzeba się w ogóle znać na świecie kryptowalut. Można być całkowicie zielonym, ale wtedy zamiast wchodzić na portale płatności, czy zamiast rejestrować się od razu, można wejść na grupę naszą specjalną, grupę pomocy, która jest dostępna na Telegramie i na moim fanpage jest udostępniony adres. Można tam wejść, jest to grupa otwarta, wszyscy mogą tam wejść w sieci. I tam mamy fantastyczny zespół najbardziej zaufanych konsultantów, którzy nie tylko mogą pomóc Wam nauczyć się, nie tylko mogą powiedzieć, jak przystąpić do projektu, ale będą mogli również za Was wykonać jakieś płatności. Jest to możliwe, ponieważ mamy absolutne zaufanie do naszych młodych bardzo ludzi, ale fantastycznie oddanych innym i chętnym właśnie w tym, by pomagać. Także od dzisiaj w praktyce nie trzeba się zupełnie znać na tym świecie kryptowalut, żeby aktywnie już być uczestnikiem qLogos. Za te 10 dolarów miesięcznie można skończyć wszystkie możliwe szkolenia. No ja zawsze myślałem, znaczy zawsze czułem, że kiedyś ten moment nastąpi, że udostępnię bardzo szerokiej publice swoje szkolenia i inne, te najbardziej wartościowe, które gdzieś tam znajdę. No i to jest właśnie ten moment. Oprócz tego każdy uczestnik będzie miał kontakt, będzie mógł uczestniczyć w produkcji AppCoina. Czyli za te 10 dolarów jeszcze się produkuje AppCoin, w którym chcemy powtórzyć historię Bitcoina. No nie będę teraz od tego rozwijać, to jest odrębna kwestia. Jest bardzo dużo korzyści również innych, które mamy z uczestnictwa, już nie mówiąc o losowaniu.
Jeśli chodzi o sam biznes natomiast, to teraz mamy trochę taką unikatową sytuację, dlatego że można do świąt, czy do 24 grudnia, można wykupić specjalne opcje na udziały. My w projekcie nigdy nie sprzedamy więcej niż 30%. W tej chwili mamy pulę wolną dokładnie w wysokości 2,9%. 2,9% jest jeszcze wolny. I za $300 można sobie zapewnić opcję na udziały dużo taniej niż one powszechnie są otwarte, są dostępne. Czyli to jest wyjątkowa okazja, gdzie jeszcze udziały można kupić za $3000, 0,1%, pod warunkiem, no, że mamy kogoś prowadzącego z tej grupy qLogos Pomoc, o której mówiłem wcześniej. No jest to, jeżeli ktoś poluje w internecie na złote strzały, a często takie, które są <clears throat> złotymi strzałami do końca życia, to to jest właśnie taki złoty strzał. Bo płacimy tylko raz w życiu, a do końca życia naszego i naszych dzieci co miesiąc będziemy otrzymywali pieniądze. I tak jak obiecałem, teraz chciałbym przejść, no tutaj można sobie poczytać oczywiście więcej, na razie jest to po angielsku, wiem, ale będzie to, w Google można sobie przetłumaczyć to na język polski. Niedługo też będzie dostępne we wszystkich językach świata. Także też coś z tym robimy, żeby tak właśnie to wyglądało. Chciałbym też powiedzieć, tak jak obiecałem, o blaskach i cieniach. Więc jakby uczestnicząc w czymkolwiek, no trudno mi mówić o ryzyku, jeżeli ludzie wpłacają $10 abonamentu, bo tutaj no, żadnego praktycznie ryzyka nie ma, bo można się tylko wiele nauczyć i uzyskać wiele konkretnych korzyści. Natomiast jeżeli ktoś staje się współinwestorem, czyli realizuje ten złoty strzał, o którym mówiłem, no jest pytanie, jak i czym ryzykuje. I tutaj chciałbym bardzo wyraźnie to powiedzieć, żeby nie było nieporozumień. Na pewno nie ryzykujemy pieniędzmi, które wpłacamy. Nie ma żadnego ryzyka. Na pewno nie ma ryzyka, że projekt się rozleci, albo zostanie sprzedany w ciągu roku, albo padnie. No nie padnie i nie rozleci się i nie będzie sprzedany. Dlatego, że nasz projekt bazuje na abonamencie, a nie na inwestycjach. Dlatego nie jest piramidą finansową i nigdy taką piramidą nie będzie.
Natomiast jest jedna rzecz tylko, której nie jesteśmy w stanie przewidzieć. I to bym zaliczył do owych cieni projektów, czy do pewnej sfery ryzyka. Mianowicie, no, nie jesteśmy w stanie przewidzieć, czy 100 tysięcy, czy 10 tysięcy ludzi zapisze się już do końca stycznia, czy do końca marca, czy do końca kwietnia. Czy będziemy mieli milion uczestników już w marcu, czy dopiero w kwietniu, czy dopiero we wrześniu. No niestety tego nie wiemy. Na szczęście losy projektu od tego w ogóle nie zależą, bo projekt i tak będzie się utrzymywać, i tak będzie świetnie funkcjonować. Natomiast oczywiście będziemy robić wszystko, żeby jak najwięcej osób przekonać i żeby rosnąć jak najszybciej. Czyli jedynym słabym punktem, podkreślam to jeszcze raz, jest nieprzewidywalność w czasie. Czy na przykład zwrot pieniędzy, szczególnie dla inwestorów, nastąpi po 8 miesiącach, czy po 6, czy może po 3, czy po 4. No tego nie jesteśmy w stanie przewidzieć, tego nie wiemy. Natomiast wiemy jedno, że będziemy coraz więcej przyłączać modułów do naszego projektu, nie podwyższając opłat. Czyli inwestor, który zainwestował w 1%, niezależnie od tego, ile modułów będzie nowych przyłączonych, zawsze ma 1%. No to jest ogromna wartość, bo to oznacza, że sami się ograniczamy, uniemożliwiamy sami sobie robić tak zwane wrogie przejęcie. Czyli za moment dołączymy największy, coś, co będzie niedługo największym supermarketem w Azji, Marketplace. No i ktoś, kto wykupił 1% czy 0,1%, ma automatycznie ten sam procent, 0,1 czy 1 z całego marketplace, który zostanie dołączony, potem z całego banku, który będzie dołączony i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także to jest bardzo, myślę, jasne i uczciwe po prostu podejście. Okej. To mamy teraz bardzo szczególny czas, dlatego że to chciałem powiedzieć na koniec, bardzo przyspieszyliśmy. Bardzo przyspieszyliśmy, dlatego że projekty, które chcieliśmy zrealizować za rok, zaczynamy realizować teraz. O, konkretnie od minionego tygodnia. Czyli założyliśmy sobie, że ewentualnie zbudujemy własny blockchain, a dokładnie blockchain blockchainów, taki multi-blockchain, pod nasze potrzeby, który będzie miał zdefiniowane funkcjonalności takie, jakie dziś potrzebujemy, jakie przewidujemy, że będą potrzebne za 10 lat. Czyli idealnie dostosowany blockchain do naszego projektu, ale też i zgodny ze standardami Metaverse na przykład.
No to zakładaliśmy, że za rok dopiero się za to zabierzemy. Postanowiliśmy zacząć od razu. Także prace na ten temat już ruszyły. Blockchain zaczyna powstawać, będzie żyć no, własnym, niezależnym życiem już pewnie niedługo. Następna sprawa, którą zakładaliśmy, że rozpoczniemy za 3 lata, no praktycznie rozpoczynamy ją w tym tygodniu. Coś, co miało być za 3 lata, będzie realizowane już w tym tygodniu. Ja sobie zakładałem, że no a dlaczego tak się w ogóle zadziało, powiem. No właśnie dlatego, że rozpoczęliśmy pracę nad naszym nowym blockchainem. Dlatego, że gdybyśmy nie mieli własnego blockchaina, no to byłoby bez sensu to robić. Natomiast skoro już zdecydowaliśmy się, że idziemy maksymalistycznie i budujemy własny blockchain, najnowocześniejszy na świecie, pod nasze potrzeby, no to w takim razie nie musimy się ograniczać czasowo. To jeżeli mamy odpowiednio dużo środków, żeby rozpocząć, no to po prostu rozpoczynamy. I dlatego rozpoczynamy pracę od tego tygodnia nad Smart District, czyli nad Poloniką, czyli budujemy kreatywne osiedle, kreatywne, mądre osiedle składające się z inteligentnych domów, ale nie tylko, bo tam zamiast kościoła będzie obserwatorium astronomiczne, zamiast świątyń różnych będzie biblioteka i centrum IT, będzie centrum rozrywki z basenami, zjeżdżalniami, będą też inteligentne domy. I cały Smart District będzie zarabiać na siebie. Będzie po pierwsze w blockchainie. To będzie pierwsze mikromiasteczko, czyli dzielnica na razie, która będzie miała swoje odzwierciedlenie na blockchainie. Ale całość Smart District będzie działać jak jedna wielka firma, czyli jak holding firm, czyli mieszkańcy, którzy będą tam mieszkać, nie tylko będą mieszkać, ale będą rozwijać nasz projekt. Mieszkańcy będą stanowić ogniwo zasilające całość. Osiedle to też będzie niezależne prądowo, bo będziemy z fotowoltaiki pozyskiwać energię elektryczną i być może na tyle dużo, że zasilimy też sąsiednie osiedla. A sąsiednie osiedla bardzo szybko zostaną zbudowane, bo powstanie Germanika, Italika, Ameryka i jeszcze pewnie parę innych państw. Oczywiście nie będzie takiej zasady, że w dzielnicy Polonika będą mieszkać tylko Polacy, będą mogli mieszkać i Niemcy, i Amerykanie, ale będą akcenty polskie po prostu w takich dzielnicach. Także będzie można sobie wybrać. Te prace rozpoczynamy od tego tygodnia. Łączny koszt wyprodukowania takiej pierwszej dzielnicy oceniliśmy mniej więcej na 100 milionów dolarów. Zbiórkę pod ten projekt od inwestorów, bo w całości no nie jesteśmy w stanie pokryć tak dużej kwoty w całości, dlatego rozpoczniemy też zbiórkę od inwestorów.
Też pewnie w tym tygodniu, ale do 24 grudnia będzie to bardzo szczególna zbiórka, dlatego że jak łatwo policzyć, 1% udziałów powinien kosztować $1 milion. Natomiast my będziemy sprzedawać 10 razy taniej do 24 grudnia tego roku. Czyli będzie można nabyć 1% za 100 tysięcy dolarów. 0,1% to będzie minimalny udział za 10 tysięcy tylko dolarów. Natomiast zaraz po nowym roku ta cena oczywiście już osiągnie wartość taką, jaką mówię, czyli 1% milion dolarów. Chcemy, tak jak w qLogos, nigdy nie pozbędziemy się więcej niż 30%, tak w projekcie Smart District chcemy mieć tylko 51%, a 49% chcemy odsprzedać. No to, czyli jak widzicie, nie będziemy się zajmować tylko światem alternatywnym, wirtualnym. Nie. Będziemy bardzo mocno osadzeni w realiach tego świata, w miejscu, nawiasem mówiąc, na globie, które wydaje się być najbardziej przyjaznym zarówno człowiekowi, jego wolnościom, jak i w sensie gospodarczym. I tyle chciałem powiedzieć na temat qLogos. Oczywiście już podsumuję to sam, nie udało mi się. Nie udało mi się zrobić najkrótszej prezentacji, bo mówię ponad 15 minut, a sądziłem, że może wystarczy 5 minut. No trudno, ale z drugiej strony może następna prezentacja za tydzień będzie 5-minutowa, natomiast teraz zależało mi, żeby powiedzieć po prostu najistotniejsze kwestie. Teraz, kiedy mamy właściwą stronę qLogos, teraz, kiedy rozpoczęliśmy w zeszłym tygodniu pracę nad własnym blockchainem, teraz, kiedy w tym tygodniu rozpoczniemy pracę nad Smart District, tutaj będziemy potrzebowali architektów, będziemy potrzebowali specjalistów IT, prawników, a ludzi mnóstwa różnych specjalności. Ale w takim układzie tym łatwiej będzie nam zapraszać większe rzesze ludzi. Dlatego rozwój też tego projektu, pamiętajcie, zależy od Was. Rozwój od Was, którzy już jesteście uczestnikami. Rozwój tego projektu zależy też od tego, ile skutecznie osób nie namówicie na jakieś udziały, niekoniecznie, nie namówicie na zakup pakietów AppCoina. Teraz jest to najlepszy czas, tak nawiasem mówiąc, na zakup tych pakietów, ale niekoniecznie to jest istotne. Najistotniejsze jest, żeby zaprosić jak najwięcej osób do udziału. Tak, do udziału za te jedynie 10 dolarów. Słuchajcie, próg ryzyka w wysokości 10 dolarów no nie jest żadnym progiem, więc nie powinno być problemu z tym, żebyśmy przekroczyli magiczny 1000 czy magiczne 2000 do końca tego miesiąca, patrząc optymistycznie, a mniej optymistycznie do końca stycznia. Teraz mamy wszystkie potrzebne narzędzia i argumenty w ręku, żeby zapraszać jak najwięcej ludzi, a sukces będzie naszym wspólnym sukcesem. Dlatego, że im więcej zaprosicie w szczególności ludzi do swoich struktur, tym więcej cały projekt na tym zyskuje i tym więcej wy zarabiacie jako uczestnicy tych struktur, czego nie widać może w tej chwili od razu. Dlatego, że z samego abonamentu, jak ktoś ma 15%, no to ma 1,5 dolara od 10 dolarów. To może nie jest majątek. No dobrze, ale każda osoba w waszej strukturze za moment może zostać inwestorem. Za moment może zacząć sprzedawać coś, kupować na marketplace, a wtedy za każdym razem macie za to prowizję do końca życia waszego lub waszych dzieci lub waszych wnuków. No i tak to wygląda i na tym chciałbym skończyć dzisiejszą prezentację. Mam nadzieję, że było przejrzyście przynajmniej i że było prosto. Ok. Jutro uczestników, już nie wszystkie osoby z zewnątrz, ale uczestników zapraszam na kolejną lekcję programowania naszej sztucznej inteligencji. A teraz wyłączam nagrywanie i przechodzimy do dyskusji swobodnej.